Siemano mordy!
Siemano!
Witamy Was w kolejnym odcinku testu petard. Mamy nowości od Jorge. Nareszcie, jakieś petardki nowe. FP20 i
FP15.
No to żeby Was nie zanudzać, widzowie, pokrótce, szybciutki unboxing. Zobaczmy, co to jest. No to co, widzowie, petardy widzieliście i szybciutko, teraz ich nie zamknę już chyba, ale jeszcze wam tylko powiem gramaturkę. Pokaż tutaj widzom, zapraszam. Kod produktu FP20. Gramaturę gdzieś widzisz, bo ja nie widzę.
Nie.
Tu.
O, tu jest, no.
10 gram. I rok produkcji 25, a mamy sztuk 10, czyli to jest gramóweczka. Więc widzowie od razu, żeby nie przedłużać, weźmiemy sobie właśnie taki, w ogóle nazwa, Turbo Cracker. Pokaż ładnie widzom, Turbo Cracker. Żeby od razu widzowie wiedzieli, czy to jest gramówka. Odpalmy ją tutaj przy nas. Co to było? Widzowie, jeszcze, dajcie jeszcze raz, poczekajcie, bo ja w to nie wierzę. Turbo Cracker. Dobra, teraz w trawę. Rzut w trawkę. Masz? A raczej w pokrzywę. Ja jestem w szczerym szoku. Ty, widzowie. Ja nie wiem, co powiedzieć, ja jestem w szoku. Dawaj te FP15.
Dobra.
Ale ja widzowie dalej jestem w szoku, ja nie mogę... Nie! Ale ja w to po prostu nie wierzę, co się tutaj dzieje. Dobra, masz te FP15 i pokazuj widzom. <laughs> No, ty, pakowane po 10. Dobra, przeczytaj widzom jaki nek, bo tamte miały grama, a te ile mają?
<laughs> Co za typ. <laughs> Kurde, nie mogę z nim.
NEC 8 gram.
Czyli 0,8 ma jedna wtedy. Pokaż tu. Tak. 25 rok. Otwórz tam, jak się one nazywają?
FP15.
Czyli one mają już jakiś turbo cracker. Ładne pakowane blisterki. Pokaż nam jedną sztukę. No to nie ma już kopca kreta.
A co mam podpalić pana?
Pana.
Co mam podpalić?
Pana.
Dziękuję.
Palnik. Tu dawaj w ten kopiec kreta ten, co był. No w to samo.
Ale refleks.
Dawaj. Ale nie wrzucaj, tylko włóż. O, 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 dobrze. O Boże. Dawaj. Inny lot. Kurde, dobra, dawaj następną. Dobra, widzowie. Ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku. Kolejne dobre petardy. Dawaj następną tam w trawę znowu. One w ogóle nas walą tym piachem w nas.
No.
Ta widać? Nie no. Mocno mega.
Dobra widzowie, teraz się pobawimy jeszcze chwilę. Mamy taką tą petardkę Turbo Cracker, wrzucimy ją sobie do wody.
Ale ja jestem w szoku, no ja dalej nie mogę wytrzymać. Te są mocniejsze o wiele. Znaczy nie może o wiele, ale są ciupkę mocniejsze. Ale plum.
No i znowu chyba. Kurde, coś nam ostatnio te petardy nie wybuchają pod wodą. Pali się chyba. O.
Ta. Ziemia się zatrzęsła. I takie jacuzzi.
Mogę?
Dobra.
Tak.
FP15. Kurde. Przepaliłem trawę.
FP15, pokaż drugą dziurę. FP20. Tak patrząc po dziurach, kapkę mocniejsza jest FP20. Czyli gramóweczka, ta Turbo Crackers. A FP15 jest nieco słabsza, ale dalej mocna. Zapraszam na mebel końcową.
No widzowie, gdzie jest Witek znowu? No zakończenie tu jest, a no a ten się spóźnia, no.
Dobra, wróciłem z tymi rewelacyjnymi petardami od Jorge. Dobra, zobaczcie moje nowe włosy, tak, ha, ha, ha.
No.
Dobra, już się pokazałem, niech wam będzie. Trochę zimno teraz, ale wytrzymamy. Bo robimy to dla was, widzowie, oczywiście nagrywamy te piękne filmy, ale powiem krótko. Ja myślałem, że to będzie słabiutkie, ale ja jestem w szoku, naprawdę. Tutaj Jorge odrobiło zadanie domowe, bo i jedna, i druga petarda są świetne.
No.
Linki są gdzie?
W opisie.
Tam,
Do sklepu i do produktu.
tu, tu, tu. W dół idziemy, mamy opisy tych produktów. A czy co mówię opisy?
<laughs> Nieważne.
Linki do tych produktów. Słuchajcie, jak dla mnie
Fajne.
oceny są krótkie. Dyszka? Dyszka.
Ja tak samo.
Ale nie, ja jestem w szoku. Ja naprawdę spodziewałem się, że będzie jakiś paździerz gramowy, czy 0,8 gram, a to wali jak prawdziwa gramówka. A żebyście, jeszcze wam powiem, żebyście byli pewni, wyprodukowano w Chinach.
Zgadzam się.
To są jedne i drugie, to są chińskie petardy.
Finał!
Ale zrobili dobrą robotę. Więc tutaj dziesiątka, tutaj również dziesiątka. Patryk,
Tak samo widzowie, przecudne petardy. Polecam wam je serdecznie. FP16,
20.
FP20, kupujcie, zapraszamy was serdecznie do sklepu Przejazdowie na super udane zakupy, bo Sylwester już niedługo, za 78 dni chyba dokładnie.
A. O, ale jeszcze wam powiem, co jest tutaj ważne. W końcu to są petardy z basem. Tu było czuć, wiecie co, tutaj było czuć, jak ten bas był, jak te petardy szły tutaj, wiecie, tak w eter.
No, bas ma dobry. Prawda.
W końcu. Bo tak to zawsze, co odpalamy tutaj niektóre petardy, to one nie mają tego basu.
No.
A te miały taki konkretniejszy bas. I to mi się podobało i dlatego mają te dziesiątki za bas są chociaż. Mają te, dyszka jest zasłużona dla jednej i dla drugiej.
Zgadzam się.
Rewelacyjne petardy. Więc co, Patryk już wszystko powiedział, ja też. Dziękujemy za ten odcineczek. Zapraszamy na kolejne. No i co? Widzimy się już
Widzimy się niedługo. W następnych filmach.
w następnych. Siema.
Siema.